Na polach widać, że żniwa w niektórych rejonach Polski powoli się kończą. Rolników w tym roku aura nie rozpieszcza, bo w czasie, kiedy zboża miały rosnąć, panowała susza, a to znacząco wpłynęło na jakość ziaren.
Dość znaczący był spadek plonów porównywalnie do innych lat. Susza dość dała się we znaki. Poza tym też sprawiło to, że ta susza, że jakość nasion jest bardzo złej jakości. Nie można nazwać, że pszenica, którą tutaj obsiewaliśmy pola, jest pszenicą konsumpcyjną, wręcz przeciwnie, jest pszenicą paszową, czyli tak naprawdę w skupach pszenica paszowa jest dużo niższych parametrów i uzyskujemy dużo niższą cenę.
Ja sam u siebie zbierałem także około 20% do 30% mniejsze zbiory przede wszystkim zbóż jarych. Natomiast ozime zboża miały ubytek w granicach od 10 do 20% względem poprzedniego roku.
Poza tym pozyskano także dużo mniej słomy, która w rolnictwie wcale nie jest odpadem.
Można powiedzieć, że słomy też jest znacząco dużo mniej, ponieważ rośliny nie wyrosły jak innych lat, więc no też tutaj jest, można powiedzieć, 50% ilości słomy w porównaniu co do innych lat, więc to jest znaczący spadek.
Dlatego gospodarze nie mogą powiedzieć, żeby ten rok był dla nich dobry. Na brak zysków z uprawy zbóż wpływały także inne czynniki.
Jeżeli chodzi o ceny, jakie są w chwili obecnej w skupach, no są znacznie mniejsze niż w zeszłym roku, a można powiedzieć sytuacja, która sprawiła to, że na wiosnę nawozy były droższe i jednocześnie w chwili obecnej mamy te ceny niższe. Do tego dochodzi nam susza, czyli tam spadek plonów też można powiedzieć o jakieś, nie wiem, 30 nawet do 50-60% w zależności, które odmiany zbóż. Jeżeli chodzi o jare zboża, no to można powiedzieć nawet tam 80% owsów praktycznie nie mamy w ogóle. Najbardziej przeżyły tutaj, czy powiedzmy odporne były rośliny zboża ozime, więc pszenice to ozime mają lepszy plon, ale jeżeli mówimy o zbożach jarych, jest naprawdę mizernie. Zboże jak najbardziej w skupach przyjmują, ale ceny nie są zadowalające w stosunku do kosztów poniesionych przez nas. No, jednocześnie tutaj ten niski plon wskazuje na to, że nie pokryjemy tutaj kosztów związanych z zakupem nawozów, z obsianiem. No i tutaj jakby sytuacja jest no, tragiczna w stosunku tutaj do nas, no, w porównaniu do innych lat.
Wygląda na to, że rachunek ekonomiczny w wielu gospodarstwach będzie ujemny.
Jeżeli chodzi tutaj o rośliny, o pszenicę i tak dalej, no to no, można powiedzieć, no nie wiem czy po kosztach w ogóle, tutaj jeszcze nie podliczaliśmy tutaj u siebie w gospodarstwie, jak to sytuacja będzie wyglądała, ale no myślę, że nie zamkniemy się budżetowo z kosztem, jaki ponieśliśmy, ponieważ nawozy były, można powiedzieć, o 50% droższe w stosunku do tego, co w chwili obecnej, więc no, musieliśmy być zmuszeni kupić je po wysokich cenach, a teraz pszenica spadła można z 1500 na 800 zł, więc to też jest no, Drastyczna cena, dużo niższa niż w ubiegłym roku.
Jest to problem przede wszystkim dla rolników, będą potrzebowali wsparcia.
Kolejnym problemem jest fakt, że nie wszyscy rolnicy zebrali już zboże z pól, bo pogoda pozwoliła na to tylko przez kilka dni. Obecnie utrudniają im to powtarzające się ulewne deszcze, jakie towarzyszą burzom. Oni narażeni są na jeszcze większe straty.
Susza tak nam, która tutaj była, no to była przez taki okres czasu, że jak nasiona zboża wykosiły się i po prostu doszło zboże w nasiona do zbioru, przyszły opady deszczu. Niektórzy rolnicy po prostu, ci co zdążyli, to zdążyli, a gro osób jest to po prostu nie zdążyło. Teraz może się okazać, że będzie to problem związany z tym, że może to zboże porosnąć w nasiona, od razu w kłosach, więc też nie będzie się nadawało do sprzedaży po prostu, bo ono wykiełkuje w kłosie i ani do sprzedaży, ani do paszy. Także no, czekamy, zobaczymy, co to będzie się działo.
Dużo więcej optymizmu w tej kwestii ma poseł Leszek Galemba.
Nie są to deszcze długotrwałe, to są burzowe. Jest słońce, jest wiatr i ja już wczoraj obserwowałem, że zbierano niektórych pól mniejsze areały i te zboże powiedzmy po kilku godzinach jest suche, bo jest wiatr, jest słońce i deszcze burzowe. One nie są zagrożeniem. Najgorzej jakby było, żebyśmy mieli tydzień, 2 tygodnie deszcze jakieś tam i zachmurzenie, ale widzimy, że jak spojrzymy w długoterminową pogodę, będzie słońce, będzie pogoda i będzie możliwość zbioru, bo nie zdarzyło się jeszcze u nas w Polsce, żebyśmy nie zebrali tych zbiorów.
Jednym słowem, najpierw inflacja i wysokie koszty nawozów, potem spadek cen w skupie spowodowany zalewem taniego zboża z Ukrainy, a na koniec susza, która wpłynęła na jakość plonów. To wszystko w jednym roku sprawiło, że polski rolnik ma powody do obawy, jak przetrwa do następnego sezonu. Sytuację jednak uspokaja poseł Leszek Galemba.
Wraz z ministrem podjęliśmy taką decyzję o również możliwości tworzenia komisji szacunkowych, które będą szacować też szkody w terenie, jak również przez aplikację suszową. Mieliśmy sygnały na Komisji Rolnictwa, że nie wszędzie te aplikacje działają, że nie wszędzie są sprawiedliwe i dlatego minister rolnictwa Robert Telus podjął taką decyzję o możliwości szacowania przez Komisję Szkód.
Poseł także podkreśla, że rolnicy otrzymali dopłaty, a teraz rząd pracuje nad stabilizacją rynku rolnego.